Hej, hej, tu NBA. Pewnie nie wiesz, o czym mówię, bo jesteś młody, ale niektórzy ludzie jeszcze pamiętają takie przywitanie, jak w polskiej telewizji były mecze koszykówki amerykańskiej. Ale my jesteśmy w CustomerSuccessPL.
Ale inna sprawa, że ty oglądasz NBA na bieżąco do tej pory, więc bardziej to jest spodziewane takie powitanie.
Mam święte prawo powiedzieć sobie hej, hej, tu NBA.
Masz święte prawo do tego.
Startujemy z czymś trochę kliszowym, trochę modnym, a trochę niezbędnym, żeby analizować dzisiaj, z taką serią może odcinków związanych z tym, jak wygląda Customer Success w erze sztucznej inteligencji wdrażanej na co dzień.
A ja się wtrącę, wcale nie tak kliszowym znowu, bo wprawdzie o AI wszyscy mówią, ale w kontekście CS-owym raczej nie bardzo, zwłaszcza że w sumie nie ma za bardzo na polskim rynku podcastów stricte dedykowanych tylko i wyłącznie Customer Success, więc pod tym kątem to nie jest kliszowe, bo nie znajdziemy innej takiej serii, chyba że w zagranicznych seriach.
Tak, no będziemy się starać odpowiedzieć na takie pytania, które słyszy się wszędzie w tej chwili, tak? Czyli jak sztuczna inteligencja może nas wesprzeć w naszym obszarze działań.
Nie doprowadzając do zwolnienia nas. Także dzisiaj AIFC, AIFCS.
AIFCS. Troszkę science fiction będzie.
Troszkę science fiction, ale zaczniemy w sposób troszkę inny, niż myślę, że podejrzewacie. Mianowicie jedna z platform CS wypuściła bardzo ciekawy raport. Platformą tą jest ChurnZero, które przez Gartnera jest nazwane jednym z liderów w magicznym kwadrancie, czyli w tym, gdzie jest połączenie dobrej wizji, wykonania tej wizji, obok takich platform jak Planhat, Gainsight czy Totango, platform Customer Success. Ta platforma popełniła bardzo fajny raport. Bardzo fajny, dlatego że próbka jest dosyć spora, bo odpowiedziało tam prawie że 800 osób. I to nie takich osób, że pościągali po prostu CS-ów z całego świata, tylko to są osoby, które najczęściej były właśnie dyrektorami działów obsługi, dyrektorami sprzedaży, tym liderami, VP i tak dalej, więc raczej mówimy o tych osobach, które nakładają wizję całego działu i ten kierunek strategiczny. No i 70% tych badanych osób to faktycznie miało pod sobą działy Customer Success. Reszta to była sprzedaż i zarówno CS, jak i sprzedaż. Także bardzo fajny raport, bardzo fajne dane na 2025 z trendami na 2026 i AI, jak się możecie domyśleć, przewija tam się na prawo i lewo.
Tak, chociaż sam raport nie jest AI-owy, tak? No bo to jest raport związany z revenue.
Tak.
Z Customer Revenue. No pytanie w ogóle, po co nam AI w Customer Success?
No wiesz co, no najważniejsze, żeby nie było.
Było nie było, mamy już troszkę pracy.
Mamy już troszkę pracy i ja sam nawet u siebie w firmie tak się spotkałem z takim oporem, że to nam dołoży właśnie jeszcze pracy, bo będzie trzeba to wszystko ogarnąć, obsłużyć, ktoś to będzie musiał robić.
Trzeba załadować te taczki. Trzeba załadować te taczki.
<laughs> Dokładnie. Dokładnie tak. No i dodatkowo gdzieś tam przewija się ten lęk, że to nas jakby wyprze, prawda? Że odbierze to nam pracę. Gdzie to do pewnego stopnia prawdą może być, ale niekoniecznie. Zobaczymy, jak to w praktyce będzie. Ja osobiście bardzo górnolotnie myślę, że jednak ludzie będą chcieli rozmawiać z tym Customer Success Managerem, menadżerką, który jest człowiekiem, chociaż może przyszłe pokolenia to zmienią. Ale idziemy dalej. Szósta edycja tego raportu. I co tam tak właściwie mamy?
W ogóle dlaczego tam jest ten przychód? Dlaczego to jest revenue? To jest chyba pytanie takie dosyć istotne. Czemu nagle najważniejsze może nie, ale ważny raport w branży Customer Success ma revenue jako lead word?
Wiesz co, no to jest w ogóle bardzo ważna rzecz, którą muszą dowieść działy CS, że nie są tylko centrum wydatków, ale też przychodów i generatorem przychodów. Dlatego tu koncentrujemy się na tych przychodach z ekspansji, z utrzymania klientów, czy retention, obronienia klientów przed odejściem. Także jednak jest to miejsce organizacji przychodowej. Są faktycznie bardzo duże korporacje, gdzie to jest tak wyspecjalizowane, że ten CS nie dosprzedaje, tylko się zajmuje innymi rzeczami, ale to jest raczej taki CS-owy raj, który nie jest codziennością dla większości osób.
Znaczy no na pewno nie jest. No ten raport pokazuje, że tam pada taka liczba 74% respondentów twierdzi, że przychód revenue to jest przede wszystkim zasługa istniejących klientów, czyli właśnie ta robota już posprzedażowa, nie sprzedażowa.
Nie. Więc jakby skończmy z takim gloryfikowaniem sprzedaży ponad customer success. Tym bardziej, że
<laughs> Prywatna wojna Dominika.
prywatna wojna. Nie, to znaczy chodzi mi o to, że po prostu te działy trzeba traktować na równi, bo tak naprawdę no, są takie stare dane, które gdzieś tam Salesforce poprzytaczał, bardzo ciężko już dotrzeć do źródeł konkretnych tych danych, bo to jest po prostu dana powielana sprzed lat, sprzed lat, sprzed lat, że ileś tam razy ciężej jest pozyskać nowego klienta niż utrzymać istniejącego.
Okej, no dobra. Jakby CS zawsze był ważny, to wiemy.
Tak. Tak. No ale dobra, o czym jeszcze ten raport tam mówi? W nim się przewija bardzo dużo metryka taka jak Net Revenue Retention Rate, Growth Revenue Retention Rate i to jest taka główna metryka, na której on się skupia i też pokazuje, jak się te metryki troszkę stabilizowały i mówi raport, że poprzednie lata, po paru latach, tak, że mieliśmy zwolnienia, mieliśmy trudną sytuację na rynku i że teraz to się troszeczkę ustabilizowało i że przeszliśmy przez pewnego rodzaju kryzys, <clears throat> który też ten raport opisuje.
Po paru latach spadków, prawda? Właśnie.
I też dla mnie bardzo ciekawe było,
Czyli ekonomia się już nie psuje.
Zobaczymy w 26, ale na pewno w tym roku już się to ustabilizowało. Też bardzo, bardzo ważne jest to, to jest taki super dowód na to, że CS faktycznie pomaga, że przewijają się tam dane na temat tego, że faktycznie pojawiły się dowody na to, twarde dane, że firmy, które mają dział Customer Success, lepiej prosperują i mają wyższe net revenue retention niż firmy bez Customer Success.
No to dzięki AI oczywiście, ponieważ dopóki AI nie było, to tak nie działało.
A tak.
To Customer Success był centrum kosztów w organizacjach, a teraz może być centrum przychodów. Oczywiście żartuję, chociaż nie wiem.
Tak. No i tam oczywiście zachęcamy do przejrzenia tego raportu. On tam pokazuje, jakie mamy zespoły go-to-market, czyli te, które mają styczność z klientem i są jakby przodem do klienta. Też jest bardzo ciekawe, bo też pokazuje, jak ostatnio były, jak zwolnienia miały się do sprzedaży, do CS i się okazuje, że dla CS też to się fajnie ustabilizowało, ale no miała być seria nie o revenue, prawda, tylko o AI, które się tu bardzo fajnie przewija.
Okej.
Co tu mamy odnośnie AI i adopcji? No zaadaptowania raczej, ja wolę mówić adaptacji niż adopcji. Adoptujemy pieski i kotki.
No
Ja niedawno adoptowałem kotkę.
z liczb wynika, że większość firm jest wciąż we wczesnej fazie adaptowania.
Tak, i wszyscy sobie myślą, o Boże, o Boże, jesteśmy w plecy, musimy się spieszyć, wszyscy już zaadaptowali AI i są do przodu, czyli wdrożyli w codzienne.
Czyli co to znaczy? No ale co to znaczy, że jesteśmy we wczesnej fazie?
No właśnie, co to znaczy, że jesteśmy we wczesnej fazie? To znaczy, że jesteśmy cały czas w czymś, co liderzy nazywają fazą eksploracji, a nie fazą taką taktyczną i nie fazą tego, że już na co dzień w procesach używamy AI, czyli robimy sobie małe piloty, robimy sobie testowe projekty, jeszcze się próbujemy zorientować. Poza tym, wiesz, no tu dochodzi do tego inny problem. Jeżeli chodzi o niektóre narzędzia, które już mają wdrożone AI, ja teraz nie mówię, wiesz, o czacie GPT, o Gemini, o Claudzie i tak dalej. Jeżeli chodzi o narzędzia, które mają wbudowane AI, to problem jest taki, że niektóre z nich dla CS, dla sprzedaży są cholernie drogie. Weźmy na przykład takiego popularnego Gonga. No tu dla małego zespołu mówimy o wydatku rzędu kilkudziesięciu tysięcy dolarów rocznie często. Więc to nie są pieniądze, na które często małe startupy czy niewielkie firmy, niewielkie organizacje mogą sobie pozwolić, więc te mniejsze organizacje no to testują po prostu najprościej na świecie, czyli z GPT. No i właśnie, no jakie tutaj,
Czyli jestem tak samo niezaawansowany jak większość rynku.
a można trochę tak powiedzieć. Po pierwsze cena, te narzędzia nie są często tanie. Po drugie nie wiadomo, od czego zacząć. A po trzecie dane. Bo co z tego, że są już na rynku na przykład narzędzia, które będą przewidywały churn, powiedzą ci, że klient już rozważa odejście, zanim ten klient sam będzie wiedział, że on rozważa odejście.
I są już też takie narzędzia na rynku, tylko jest jeden zasadniczy problem. Te narzędzia korzystają z punktów styku z klientem i z danych, które dostarcza twój produkt. Więc jeżeli twój produkt nie jest dobrze zmapowany i ty musisz się na przykład do kogoś zalogować do aplikacji, żeby zobaczyć, co tam ten klient sobie w ogóle klika i co on w ogóle robi, no to jest lipa, no bo jeżeli nie masz narzędzia, nie masz pozakładanych eventów, czyli wydarzeń, że coś się wydarza, coś klient zrobił i odpala się jakieś wydarzenie, które możemy potem przesłać następnie do platformy CS, do jakiejś platformy AI, do dalszej analizy, no to bez takich danych, bez zrobienia tej pracy nie ma nic.
No dobra, ale poczekaj, poczekaj, poczekaj. Stop, stop, stop. To jest taki case bardzo specyficzny, tak?
Stop, stop, stop.
Tego nie powiedziałeś, więc ja to wyjaśnię. Dominik ma taki z tyłu głowy, że do engine'u naszej organizacji, nieważne czy to jest technologiczna, usługowa, produkcyjna, jakakolwiek, ale do bardzo głęboko wsadzimy AI, który będzie obserwował, co się dzieje i będzie optymalizował, nie wiem, produkcję, usługi i tak dalej, i tak dalej, tak?
No dajesz.
Dlatego mówię o zapinaniu eventów i rozumieniu tego, co się dzieje. Oczywiście to jest Dobra, dobra, poczekaj, poczekaj.
No bo on ma mieć co obserwować.
To jest trochę rocket science oczywiście i tak jak bardzo ciężko było mapować i rozumieć, co i dlaczego się wydarza w ścieżce klienta z naszym produktem przed AI-em, tak samo trudno jest to zrobić z AI-em, bo to jest właśnie kwestia tego, jakie dane włożysz, jakiej jakości dane włożysz, takiej jakości dostaniesz outcome, wynik, tak? I to jest trudne. Być może na to w ogóle jest dosyć wcześniejsze, albo inaczej firmy to robią w zaciszu, bo nie ma na to uniwersalnych softów, które po prostu możesz zapiąć. Natomiast jest jeszcze bardzo dużo takich elementów, gdzie AI wspiera naszą pracę właśnie na poziomie takim komunikacyjnym, tak? Od note-takerów po jakieś automatyczne podsumowywacze, gdzieś tam AI, które pilnuje kalendarza, optymalizuje pracę i tego jest dużo i to już nie jest takie bardzo, bardzo drogie z tego, co ja wiem. Prawda?
No nie, no bo na przykład do Google Meet możesz sobie podpiąć wtyczkę albo uruchomić Gemini i będzie ci podsumowywało te spotkania, prawda? Zresztą bardzo fajnie, że o podsumowywaniu spotkań powiedziałeś, bo w kontekście AI najważniejsza rzecz według mnie, która się przewija w tym raporcie, od którego dzisiaj wyszliśmy, jest spis najpopularniejszych use case'ów, czyli sposobów zastosowania AI w Customer Success, a raczej ogólnie w Customer Lifecycle, czyli w cyklu życia klienta. I pojawiło się takie pytanie, jak używacie AI w cyklu życia klienta? No i właśnie na pierwszym miejscu 73% z tych badanych liderów CS i sprzedaży powiedziało podsumowywanie spotkań. I to był właśnie ten największy procent. Więc jeżeli sobie myślicie, o rany, wszyscy już wykorzystują tutaj do przewidywania, do tego, tamtego, no nie, no jednak to jest najpopularniejszy use case, a te kolejne use case'y, kolejne zastosowania są o wiele, o wiele mniej popularne. No bo co tu mamy? Na drugim miejscu 50% przewija się research i znajdowanie różnych insightów, wglądów w to, co robi klient, jaką firmą jest i tak dalej. Następnie tworzenie kontentu, tworzenie treści i komunikacja, no czyli taki najbanalniejszy, o którym ja sobie mogę pomyśleć, że przetwarzamy maila albo planujemy jakąś komunikację i prosimy AI o wsparcie w napisaniu planu działania, maila, czegokolwiek, prawda? Tworzenie treści, artykułów itp. Chociaż według mnie to czasami zajmuje więcej czasu niż bez AI.
Ja nie jestem fanem tego i bardzo ciężko mi jest wypracować model taki wewnętrzny w mojej organizacji, żeby używać AI do budowania kontentu.
Też nie.
Oczywiście na podsumowania czy jakieś rozwinięcia jak najbardziej. Niektóre modele mają taką potrzebę nadprodukcji treści, że mam świadomość, że coś, co wyprodukuję, ktoś będzie musiał wrzucić w maszynkę AI-ową, która mu to podsumuje w 10 punktach. Więc już wolę ja to ręcznie w 10 punktach wysłać. Ale to jest też troszkę kwestia osobowości, to co lubi.
Ale teraz się robi dopiero ciekawie. Jest wymienione jeszcze bardzo dużo innych zastosowań, które już przytoczę. <laughs> Tylko o co chodzi? Kolejne zastosowanie, które jest, czyli trening, coaching, produktywność zespołu. Jedynie 33% osób powiedziało, że do tego używa AI, czyli o wszystkich kolejnych, o których już mówimy, to są okolice 20, 15, 10%, czyli tak naprawdę większość zespołów CS wykorzystuje AI tylko i wyłącznie do podsumowywania calli i do researchu i do tworzenia treści.
Tak, czyli Tak, wykorzystuję do tego, co da się zrobić w cudzysłowie jednozdaniowym promptem, tak?
Te trzy use case'y.
Czyli jeżeli nie trzeba się narobić, to AI jest zaangażowane. Tak, no bo żeby zrobić trening, czy nawet bazę wiedzy z AI-em, to już trzeba troszeczkę więcej zaangażować swojej energii.
Dokładnie.
Tak? Trzeba wrzucić swoją jakość do maszynki.
Dokładnie. Już musisz mieć swoją bazę wiedzy, na przykład w Confluencie w jakiejś ustrukturyzowanej formie, pobierasz to sobie, nie wiem, do XML, wrzucasz to do AI, jakoś tam dodajesz kontekst, piszesz.
I to nie, i właśnie to jest jeszcze za mało. Właśnie musisz ten kontekst dodać, te wektory jakoś tam, tak, spróbować zdefiniować i to wtedy ma ręce i nogi, bo jak tylko wrzucisz melted soup, wszystko wymieszane, to AI z reguły sobie średnio radzi.
To jest też jeszcze tak, ten kontekst musisz dodać.
No, radzi sobie jako skryba, tak, ale
Tak. Kolejne przykłady zastosowań, które mamy, są bardzo ciekawe, bo na przykład głos klienta, Voice of the Customer i analiza feedbacku, czyli coś, o czym mówiliśmy już dawno temu w rozmowie z Piotrem Sadowskim, czyli na przykład mamy takiego NPS-a i AI może zrobić analizę, semantyczną analizę, czy to jest pozytywny komentarz, czy negatywny, tak.
to jest bajka. To w ogóle, to będzie game changer.
Dalej mamy health scoring, tylko 23%, czyli ocena zdrowia klienta, segmentacja klientów 16%.
Dobra.
O, stop, stop, stop. Mhm. No i ciężko jest to zrobić dobrze. Następnie segmentacja klientów, następnie.
To mnie dziwi, że tak mało, 16%.
To mnie też dziwi, że tak mało, tylko 16, ale wiesz, co jest bardziej, bardziej ciekawe dla mnie? Ja bym chciał, żeby tu było kiedyś więcej, bo tylko 15% odpowiedziało, że wykorzystuje do analizy przewidywania, do forecastowania, czyli do tego przewidywania przychodów i sygnałów do ekspansji, do rozwoju klienta, że ten klient jest gotowy, żeby mu coś dosprzedać, prawda? Że jest gotowy do rozwoju. No i to jest już taka bajka, że ci AI mówi: ej, słuchaj, uderz do tego klienta, bo wydaje mi się, że oni urosną, prawda? No to to jest bajka.
I tak samo bazujący na intencji outreach, czyli to wychodzenie do klienta z komunikacją. No i następnie mamy takie poważne korporacyjne słowa jak <laughs> orkiestracja, nawet nie wiem, czy po polsku to się tak mówi, orkiestracja tej podróży klienta, nie mówi się tak, nie wiem w sumie, jakie będzie dobre określenie na to, uporządkowanie?
Nie mówi się.
Nie, to nie będzie dobre. W każdym razie organizacja całego tego cyklu życia klienta przez AI.
Czemu nie po prostu zarządzanie cyklem życia klienta? No, kontekst jest istotny.
Zarządzanie, no dobra, no ale raport jest po angielsku. No i ostatnie, no to po prostu inne.
Czemu nie napisali w ChurnZero zarządzanie?
Czemu nie napisali w ChurnZero po polsku? No więc to są te sposoby zastosowania AI według tego raportu. No i wiecie, no nie ma się co tak martwić, bo na razie wychodzi na to, że absolutna większość to wykorzystuje AI do jakiegoś drobnego researchu i do podsumowywania calli, do tych transkryptów i nara.
Wydaje się, że dopóki nie będzie jakiejś większej integracji narzędzi, o czym pewnie jeszcze będziemy mówić, jak nie dziś, to w innych odcinkach, to się nie zmieni. Jakby ta dojrzałość tego zastosowania AI w obsłudze klienta czy w sukcesie będzie pochodną no jednak poukładania danych i połączenia i integracji.
Tak. Mnie tu w ogóle, <laughs> Łukasz, rozbawiła jedna bardzo taka rzecz, bo Łukasz tu bardzo ambitnie przygotował tutaj plan tego odcinka, o czym będziemy mówić i tak dalej. No i jest taki segment AI.
No wy nie wiecie, ja jestem jedyny, który planuje w tym podcaście.
Tak. Jest tutaj segment AI i automatyzacja, jakie są różnice, jak to wygląda. Tak patrząc na ten raport i to, co teraz powiedzieliśmy, jaka automatyzacja, jak tu mówimy na razie przede wszystkim o podsumowywaniu, wiesz, spotkań z klientami i jakimś drobnym researchu, gdzie tam jeszcze do automatyzacji? Większość działów CS jeszcze tam nie jest, więc też się nie musimy katować, że jest jakoś źle u nas, prawda?
Nie, to prawda, bo tak trochę prześmiewczo i trochę tak sceptycznie sobie patrzymy na to i nie wiem, skąd się to bierze, być może z tego, że nam się wydawało podświadomie, bo chyba nawet nie na głos mówione to było, że to AI to będzie ogromny przełom, ale to jest przełom tak naprawdę. Tempo pracy, które mamy dzięki sztucznej inteligencji, dzięki tym narzędziom, nawet tym bazowym, tak, podsumowującym, to, że na spotkanie z klientem można się przygotować w pół godziny czy w godzinę, dzięki temu, że wrzucisz wszystkie materiały dotyczące klienta i dostaniesz 10 najważniejszych punktów, plus podsumowane notatki i pain pointy z ostatnich 3 tygodni czy 3 miesięcy, a nie musisz przegrzebywać się przez swoje notatki. To jest coś niewiarygodnie przyspieszającego pracę. Oczywiście trzeba się zastanowić, czy to nie jest tak, że po prostu szybciej biegamy wszyscy, bo nic się nie zmieniło w naszej pracy, tylko po prostu ta wydajność, podkręcamy sobie śrubkę i wszyscy.
Dokładnie. Dokładnie. Ale wiesz, dla mnie nawet to, że ja sobie mogę wejść w poprzedni call i kliknąć Ctrl F albo zapytać AI, czy ktoś coś powiedział i co powiedział, zamiast przeklikiwać się, gdzie jeszcze tak naprawdę No 3 lata temu, 4, no to jeszcze się musiałem przegrzebywać przez calusieńkie nagranie. Jezus, kiedy on to powiedział? Czy to było w 20 minucie?
Nie wiem, 3 lata, 4, to 3-4 lata temu to robiłeś sobie ręczne notatki i to wcale nie było takie złe, bo wtedy od razu troszkę więcej przyswajałeś.
Ja do tej pory robię te ręczne notatki.
Dla mózgu to jest zdecydowanie lepsze i dla rozumienia. Ja też staram się robić ręczne notatki, mimo tego, że w tle mi tam skryba automatyczny coś cały czas robi. Natomiast te ręczne notatki jednak sprawiają, że mózg pracuje, bardziej jest skupiony.
Tak. I to ręczne mam na myśli dosłownie ręczne, że albo jakieś najważniejsze takie kluczowe rzeczy piszę sobie na czerwonych karteczkach, a resztę piszę po prostu w docsach, co nie?
O mój Boże. O.
Ale robię to dlatego, że AI bardzo często w tych podsumowaniach też pominie pewne rzeczy. Coraz rzadziej, bo jest coraz bardziej już dokładne, jeżeli chodzi o podsumowywania tych spotkań, ale nadal też tak jak mówisz dla siebie, żeby tego nie zapomnieć, żeby to się utrwaliło, takie kluczowe rzeczy natychmiastowe to sobie też zapisuję i robię też dodatkowo swoje notatki. Ale tak, to może zakończmy ten odcinek, bo już chwilę gadamy. Polską perspektywą trochę go spróbujmy zakończyć. Gdzie w tym my?
Słonia sprawa polska?
AI, a sprawa polska.
Słonia sprawa polska.
AI w CS, a sprawa polska.
Znaczy na pewno jest tak, że zawsze i jeszcze długo będzie warto patrzeć na to, co się dzieje za oceanem i zastanawiać się, kiedy i w jakiej formule to się w Europie i w Polsce będzie adaptowało. Chociaż teraz coraz mniej to jest takie proste, ponieważ przepisy unijne są coraz bardziej restrykcyjne i już czasem niektóre rzeczy jeden na jeden się nie przenoszą z Ameryki do Europy. No ale tak, no to gdzie stoimy? Może w SaaSie albo, ale może nie tylko w SaaSie. Jeśli chodzi o AI w Polsce.
No, bardziej by to pasowało odpowiedzieć, gdzie jesteśmy tutaj w kontekście CS i na ten temat danych nie ma poza obserwacjami, wiesz, rozmowami na LinkedInie i tak dalej. Według mnie nie wygląda to dobrze, z tego, co sobie czytam w komentarzach, z tego, co piszą inni CSM-owie, ale to są tylko takie, wiesz, bardzo subiektywne obserwacje, bo nie ma na to za bardzo danych. Też często widzę, że po prostu nie mamy narzędzi, bo bardzo rzadko mi się uda spotkać polski zespół CS, który w ogóle ma platformę CS-ową, prawda? Z tego względu, że to są drogie narzędzia, ale czekaj, jeszcze tylko wtrącę jedną rzecz, ale robi się to coraz bardziej dostępne, bo umówmy się, teraz nawet patrzę, $1 to już jest 3,65 złotego, więc te rzeczy się będą robiły też bardziej dostępne ze względu na też spadającego dolara.
Wiesz co? Bo ja na pytanie AI a sprawa polska pomyślałem sobie, że to jest kolejny etap amerykanizacji i anglosaksonizacji kultury globalnej, ale także polskiej.
Niestety.
Dopóki nie będziemy mieli łatwości podpięcia bielika naszego albo jakiegokolwiek innego modelu, który jest bardziej kulturocentryczny, polsko-kulturocentryczny, tak będziemy jakby zmierzać coraz bardziej w tym kierunku, co jest dobre i złe oczywiście, no ale kulturowo to jest nieciekawe, bo się tak wszyscy zmieniamy w takich small talkerów amerykańskich.
Wszystko się staje bardzo też ogólne, czarno-białe i takie samo, prawda?
Tak. No i wydaje się, że to jest ciężkie.
Ale to jest też temat na inny odcinek i trochę o obalaniu mitów i o konkretnych zastosowaniach AI w CS będziemy sobie mówić, o tych, które wymieniliśmy w tym odcinku, także teraz będziemy troszeczkę podsumowywać. 25, taki bazowy rok dla inwestycji AI w Customer Success. Nadal zespoły dopiero zaczynają, eksplorują, już troszkę głębiej wypływają głębiej na ten ocean niż w 24. Narzędzia są dostępne, ścieżka jest jasna i to nie jest jakaś magia, tylko bardziej inżynieria. Każdy może to zrobić, jest to bardzo dostępne. I co? I tu właśnie jesteśmy.
Tak, warto zacząć z czymkolwiek, jakieś małe kroki robić i wdrażać te narzędzia, bo one pomagają. Ale wydaje mi się, że to chyba większość biznesmenów, menedżerów, specjalistów.
Także subskrybujcie nas na Spotify, oglądajcie na LinkedInie i czekajcie na kolejny odcinek z serii.
I słuchajcie, nie róbcie automatycznych podsumowań z naszych podcastów.
O nie, nie.
Słuchajcie je. Ja bardzo często wzdycham i narzekam na Dominika i to AI to nie jak włączcie ja nie usłyszycie, jak bardzo mnie irytuje Dominik w naszych rozmowach.
Tych naszych suchych żartów, no. Nie przejdzie ten ton, nie.
Jak w czacie. Też z nim.